Cześć kochani, z tej strony Przemek, P P Autoszkoła Tychy. Witam moich byłych, obecnych i przyszłych kursantów i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam obsługę techniczną Toyoty Yaris pod kątem egzaminu państwowego. Zrobimy sobie kompletny opis pod pokrywą silnika i omówimy kompletne oświetlenie pojazdu. I kochani, jak to wygląda na egzaminie? Na egzaminie państwowym egzaminator przyjdzie do Was z informacją, co wylosował dla Was komputer. I będzie to jedna rzecz spod pokrywy silnika i jedna rzecz związana ze światłami pojazdu. Zacznijmy sobie od tego, co pod pokrywą silnika. Waszym zadaniem jest otwarcie pokrywy. W Toyocie Yaris mamy akurat tutaj taką dźwignię. Słyszymy kliknięcie i idziemy do przodu pojazdu. Niektórym kursantom sprawia to troszkę trudności. Tutaj jest taka blokada, którą musicie przesunąć palcem w lewo, żeby zwolnić pokrywę. I dopiero wtedy można ją otworzyć. Unoszę pokrywę, zabezpieczam drążkiem. Tutaj mam takie specjalne miejsce i pokrywa jest zabezpieczona. Zaczniemy sobie od sprawdzenia poziomu oleju. Wskaźnik poziomu oleju znajduje się tutaj. Oczywiście, żeby go sprawdzić, muszą być zachowane pewne warunki. Auto musi być ostudzone i stać na równej powierzchni. Musicie opowiedzieć, w jaki sposób dokonujemy pomiaru poziomu oleju i mogłoby to brzmieć w sposób następujący. Wyciągamy wskaźnik poziomu oleju, przecieramy szmatką, wsadzamy z powrotem, wyciągamy raz jeszcze i dokonujemy odczytu poziomu. Powinien zawierać się pomiędzy dwoma kropkami. Te kropki oznaczają minimalny i maksymalny poziom. Gdyby zaszła taka sytuacja, że poziomu jest poniżej minimum, czyli poniżej tej dolnej kropki, uzupełniamy olejem tej samej klasy, który jest w instrukcji. Wlew oleju znajduje się tutaj. I zadanie zaliczone. Na końcu filmu znajduje się pełny opis, jak sprawdzić olej, ale to jest na potrzeby tylko i wyłącznie edukacyjne. Na egzaminie nie musicie tego robić. Egzaminatorowi zależy na tym, żebyście mieli czyste ręce. Drugi element, który możecie wylosować, to wskazanie poziomu płynu chłodniczego. W Toyocie Yaris zbiornik wyrównawczy znajduje się z przodu pojazdu. Waszym zadaniem jest sprawdzenie poziomu. I tutaj akurat widzimy bardzo dobrze, pomiędzy low a full powinien zawierać się poziom. I tutaj, tak jak w przypadku poziomu oleju, auto musi stać na równej nawierzchni, żeby wynik był miarodajny. Pamiętajcie, żeby nie dolewać zimnego płynu do gorącego, rozgrzanego samochodu. Kolejnym elementem jest wskazanie poziomu płynu hamulcowego. Zbiornik płynu hamulcowego znajduje się tutaj w okolicach akumulatora, blisko pedałów. I tutaj mamy na zbiorniku oznaczenie max i min. Możemy to sprawdzić w sposób następujący. Chwytamy za korek, lekko potrzęsamy zbiorniczkiem i tutaj widzimy, na jakim poziomie jest płyn. Tak jak w przypadku oleju i płynu chłodniczego, żeby wynik był miarodajny, auto musi stać na płaskiej powierzchni. Czwartym elementem spod pokrywy silnika jest kontrola płynu do spryskiwaczy. Zbiornik płynu do spryskiwaczy ma charakterystyczną ikonkę na wlewie. Znajduje się tutaj po lewej stronie przy lampie.
Jak sprawdzamy? No nie ma tutaj żadnego minimum, a maksimum, także jedyne co musicie zrobić, to sprawdzić jego obecność i polecam ogólnie otworzyć ten korek i zajrzeć do środka. Jeśli widzimy płyn, to jest wszystko ok. Jeśli nie widzimy, uzupełniamy i zadanie zaliczone. Po zakończeniu zadania zamykacie pokrywę silnika, chwytamy jedną ręką u góry, drugą ręką zwalniamy blokadę, odkładamy na miejsce. Opuszczam pokrywę tak, żeby była równo z jezdnią i bezwładnie puszczam, sama się zamknie. Z grupy elementów pod pokrywą silnika możecie wylosować również sygnał dźwiękowy, ten popularny klakson. Wsiadacie sobie wtedy do samochodu i energicznie naciskając sprawdzacie jego działanie. I teraz przechodzimy do drugiej grupy, czyli wskazanie właściwego oświetlenia pojazdu. Na egzaminie proponuję sobie wsiąść do samochodu na spokojnie, przekręcić kluczyk w drugą pozycję, aż do momentu zaświecenia się kontrolek i na tym etapie możecie wskazać dowolnie wybrane przez egzaminatora światło. Zaczniemy sobie od świateł pozycyjnych. Jakby to mogło wyglądać na egzaminie? Załóżmy, że wylosowałem światła pozycyjne. I mówię tak. Światła pozycyjne włączam tutaj. To jest ten pierwszy stopień. Na tablicy rozdzielczej pojawiła mi się zielona kontrolka. I wychodzę z samochodu, żeby sprawdzić działanie tych świateł. No i sprawdzam po kolei działanie. Przednie lewe świeci. Przednie prawe świeci. Idę do tyłu. Prawe tylne świeci. Lewe tylne świeci. Czyli wskazuję i sprawdzam, czy one działają. Tutaj jeszcze na marginesie można pokazać, czy powiedzieć, że zaświeciły nam się też światła tablicy rejestracyjnej. Po omówieniu każdego światła wyłączamy przełącznik w pozycję zero. Drugi rodzaj świateł, światła mijania. I znowu mówimy. Światła mijania włączam tutaj. To jest pozycja druga. Na desce rozdzielczej nic nowego mi się nie pojawiło. Tutaj mamy jeszcze kontrolkę świateł pozycyjnych, ale one są takim pierwszym stopniem, więc ona się będzie już naturalnie świecić. I wychodzimy z samochodu, sprawdzamy działanie świateł mijania. Świateł mijania są dwie sztuki. Przednie lewe to już jest to mocniejsze w kloszu. I przednie prawe świeci. Zadanie wykonane. Trzeci rodzaj świateł, światła drogowe. Żeby je włączyć, musicie po kolei włączyć światła pozycyjne, mijania, a następnie pchnąć manetkę do przodu i zaświecą się światła drogowe. Informacja o tym, że mamy światła drogowe, to jest ta niebieska kontrolka. Wychodzę z samochodu sprawdzić ich działanie. No i spójrzcie, to już są te takie najmocniejsze z przodu. Są dwie sztuki. Przednie lewe I przednie prawe. Wszystko działa. Oczywiście po zakończonym zadaniu wyłączam światła do tyłu i wyłączam manetkę w pozycję zero. Czwarty rodzaj świateł to światła przeciwmgielne tylne. Aby je włączyć, musimy włączyć uprzednio światła mijania, czyli pamiętacie, dwie pozycje do przodu na światła mijania. I tutaj w Toyocie Yaris mamy taki pierścień, który przesuwamy do przodu, on samoczynnie wraca. Informacja o tym, że mamy włączone światła przeciwmgielne tylne, to ta pomarańczowa kontrolka. Wychodzę z samochodu sprawdzić jego działanie. Akurat w tej generacji Toyoty to jest Yaris trójka. Światło przeciwmgielne tylne znajduje się na dole zderzaka. No jest to takie światło barwy czerwonej, mocne, ostre światło. Nie zapomnijcie oczywiście wyłączyć tego światła. Żeby go wyłączyć, przesuwamy pierścień tak samo jak go włączaliśmy, czyli do przodu. Kontrolka nam powinna zniknąć i wyłączamy światła mijania. Piąty rodzaj świateł to kierunkowskazy. Manetka kierunkowskazów znajduje się tutaj. Włączymy sobie najpierw lewy kierunkowskaz. Jest lewy kierunkowskaz. Słyszymy klikanie, widzimy też kontrolkę lewego kierunkowskazu. Wychodzimy z samochodu sprawdzić działanie kierunkowskazów. Lewy kierunkowskaz to trzy światełka barwy pomarańczowej, migające. Lewy przedni sprawdzam, jest. Lewy boczny sprawdzam, jest. Lewy tylny wskazuje, pokazuje, sprawdzam, jest. Wyłączam i analogicznie prawy kierunkowskaz, dźwignia do góry. Słyszę klikacz. Pojawiła mi się kontrolka, która tutaj miga. Wychodzę z samochodu sprawdzić działanie. Prawy przedni świeci. Boczny świeci. I prawy tylny świeci. Zadanie zaliczone. Kolejny element, światła awaryjne. W Toyocie Yaris światła awaryjne włączam tutaj, na tym trójkąciku. Znowu tak jak w przypadku kierunkowskazów słyszymy klikacz, ale tym razem już nam dwie kontrolki mrugają. Wychodzę z samochodu sprawdzić działanie świateł awaryjnych. No i tu mamy sześć punktów świetlnych. Przedni, lewy, boczny, lewy, lewy tylny, prawy tylny, prawy boczny i lewy przedni. Wszystko działa. Oczywiście nie zapominamy tego wyłączyć. I zostały nam dwa ostatnie rodzaje świateł do sprawdzenia. Tutaj w tym przypadku możecie poprosić egzaminatora o pomoc. Światło biegu wstecznego. I jak możemy to zrobić? Wbijacie bieg wsteczny i prosicie egzaminatora, czy może dla Was sprawdzić, czy świeci się światło barwy białej z tyłu pojazdu. Dla tych, którzy zapomnieli, jak włączyć bieg wsteczny w Toyocie Yaris, krótkie przypomnienie. Dźwignia w pozycji neutralnej. Chwytamy grzybek pomiędzy trzecim a czwartym palcem i energicznie na maksa do siebie i do góry. Bieg wsteczny wrzucony.
Na wyłączonym silniku możecie też sami wyjść z pojazdu i sprawdzić działanie tego światła. Chodźcie. I w tej generacji Toyoty Yaris światło biegu wstecznego znajduje się tutaj po prawej stronie. Ma za zadanie doświetlać Wam zakręt przy cofaniu i informować innych kierowców, że cofacie pojazdem. I zostały nam jeszcze światła stopu. Wchodzicie do samochodu, naciskacie hamulec i prosicie egzaminatora o sprawdzenie działania świateł stopu. I są to trzy punkty świetlne barwy czerwonej o mocno intensywnej barwie. No jak widzicie, nie jest to trudne. Jest to rzecz w pełni nauczalna. No i przypominam, wylosujecie jeden element spod pokrywy silnika i jeden element z grupy świateł. Opowiedzieć w dwóch, trzech zdaniach, sprawdzić działanie. Jeśli to zadanie zaliczycie bez problemu, egzaminator zaprosi Was do samochodu, poprosi o przygotowanie się do jazdy i rozpoczynacie jazdę pasem ruchu do przodu i do tyłu, czyli popularny łuk. Dzięki serdeczne za uwagę i zapraszam do śledzenia kolejnych filmików poświęconych nauce jazdy. Do zobaczenia!